Cześć, dzisiaj krótki filmik z wizyty na budowie. Odbieraliśmy zbrojenie fundamentów. Pokażę Wam, jak to wyszło. Mamy tutaj do czynienia z gruntami, głównie to jest glina, oczywiście częściowo piaski, stąd tutaj został wcześniej wylany chudziak, czyli warstwa podkładowa pod ławy. Zapobiegło to ewentualnemu uplastycznieniu gruntów przy opadach deszczu. Fundamenty mamy tutaj schodkowe, widzicie. Są też wypuszczone zbrojenia na kominy i wypuszczone zbrojenie do góry na czpienie. Czpienie ścian fundamentowych. Z tego względu, że mamy tutaj około chyba 10 warstw bloczka do wymurowania, także dość sporo. Tak to wygląda po zazbrojeniu. Posprawdzaliśmy ośki. Także będziemy się szykować do betonowania. Ławy, tak jak mówiłem, schodkowe, zazbrojone schodkowo. Z uwagi na dość dużą różnicę poziomów działki, musieliśmy tutaj tak zastosować. No, tak było też zaprojektowane przez projektanta. Widzimy poszerzenia, tam gdzie występują rdzenie dodatkowo. Widzicie, rdzeni tu będzie dość gęsto, co około 2-3 metry wystaje już zbrojenie do góry. Tutaj też widzimy poszerzenie. Mamy tutaj standardowe zbrojenie 4 fi 12, strzemionka co około 20 cm z fi 6. Ławy są szerokie na 60 cm. Tu widzimy już wylane ławy fundamentowe i położona pierwsza warstwa izolacji poziomej. Tutaj mamy akurat papę. Tu mamy też dwie szkoły, jeżeli chodzi o izolację w miejscach, o właśnie w tych miejscach, gdzie mamy wystające zbrojenie na czpienie. Tutaj akurat z wykonawcą uzgodniliśmy, że na poziomie tak jakby fundamentów wykonujemy to w ten sposób, natomiast już od poziomu zera wszystkie czpienie, rdzenie idące w górę będą łączone beton do betonu. Tym bardziej, że tutaj będziemy mieli jeszcze wieniec otokowy, także tutaj będzie wszystko ładnie pospinane. Mamy tutaj też dość dużo rdzeni. Z uwagi na to, że ściana fundamentowa jest bardzo wysoka, ten wykonawca akurat jest na etapie sprawdzania poziomów.
Oczywiście izolację poziomą z papy, czy ewentualnie tańsze rozwiązanie z folii wykonujemy na wszystkich ławach, wszędzie tam, gdzie będziemy murować bloczki. Oczywiście tak jak mamy ławę schodkową, także na ścianie pionowej wykonujemy izolację. Jak widzimy, projekt z Archonu, dość popularne biuro projektowe. Jesteśmy świeżo też po zasypce fundamentów. Jeszcze ten grunt zostanie wyrównany, zagęszczony i wykonane zostaną badania zagęszczenia. Tutaj mamy widoczny fundament na komin. Oczywiście też przed murowaniem będzie wykonana izolacja pozioma. Na tym etapie jeszcze widzimy ławy geodezyjne, tak żeby sobie tutaj murarze mogli ośki powyznaczać. Później już po wymurowaniu poziomu 0 te osie geodezyjne możemy już pousuwać. Zbrojenie trzpieni, standardowe 4 fi 12. Tak zostało to zaprojektowane i wykonane. Zaprawa już czeka na pierwszą warstwę pod bloczek betonowy. Tutaj akurat widzimy ławy fundamentowe niezaizolowane, ale z tego względu, że ławy zostały wylane w betonie W8, czyli w betonie wodoszczelnym. Tutaj widzimy już wymurowane ściany fundamentowe. Jak widzicie, ściany są dość wysokie. Z tego względu też tak gęsto są zaprojektowane tutaj rdzenie ścian fundamentowych. Na tym wszystkim będzie jeszcze wylany obwodowo wieniec. Tutaj widzimy standardowe zbrojenie 4 fi 12. Wieniec tak samo jest zaprojektowany z 4 fi 12 plus strzemiona co około 20 cm. Tutaj oczywiście te pręty musimy przedłużyć z zachowaniem odpowiedniego zakładu.
Tutaj śmialiśmy się z wykonawcą, że tak naprawdę przy takiej ilości bloczków moglibyśmy już wykonać piwnicę. Wyrywkowo sprawdziliśmy piony. Z uwagi na to, że działka jest skośna, te fundamenty schodkowe tutaj były niezbędne. Stąd też taka aż duża różnica poziomów w murowaniu bloczków fundamentowych. Widać w garażu około 2-3 warstwy, natomiast z tyłu prawie 10 warstw.